Hej, tutaj Davido91PL z GTA Online. Pokażę Wam, jak mieszkam. No tu widzicie, przejdziemy sobie do łazieneczki. Tutaj proszę wanienka, umywaleczki i te sprawy. Hejo, w lusterku widać. Kibelek, kabina prysznicowa. No i przechodzimy dalej. Pokażę Wam resztę mieszkania. Tu było okienko takie, proszę zobaczcie, nad klatką schodową. Mam nawet teleskop tutaj sobie w tym mieszkaniu. Proszę, jaki piękny widok na Los Santos. Tutaj kanapa oczywiście. Tu taki kącik literalny. Telewizor, tu widać meblościankę. I idziemy dalej. Tutaj stół jadalny tak zwany. No tutaj blat kuchenny. Garczek stoi, ale oczywiście ja rzadko jadam, więc tu nic się nie dzieje praktycznie. Pokażę Wam jeszcze, o tutaj też okno mam takie fajne. Idziemy dalej, to jest pokój operacyjny, w którym wykonuje się misję z Lesterem, ale ja ogólnie nie korzystam z tego, także wykonuję po prostu swoje biznesy, które Wam też potem pokażę. No i dobra, idziemy dalej do garażu. Tu jeszcze ujęcie na całe mieszkanie tutaj na dole. Tu jest opresor, którego lubię używać do różnych misji. Tutaj Schlagen GT. Swoją drogą najczęściej jeżdżę tym autkiem. Bardzo go lubię. No i proszę, wnętrze tutaj takie. Mniej więcej. Tutaj kolejny Tiegleiter, bodajże samochód, odpowiednik Audicy którejś. No i tutaj ta nazwa jest po niemiecku dość skomplikowana, ale to jest odpowiednik Mercedesa W124. Proszę, jakie wnętrze, niemal takie jak w tym Mercedesie. Bardzo też lubię tego klasyka, którego można od jakiegoś czasu kupić w online GTA. O, zamkniemy drzwi. No, a tutaj jest Karin Suto. Też fajnie się nim lata bokiem generalnie. Środeczek taki mniej więcej. Coś w tym stylu. No, tutaj też jest Shafter bodajże. A nawet nie będziemy tam w środku, bo większość raczej wie, jak wygląda. Tutaj Surano. O, próbujemy drzwi otworzyć. Idziemy dalej.
A tutaj mamy Tempestę. Też bardzo fajne sportowe autko, którym bardzo lubię jeździć. To było moje pierwsze auto powyżej miliona dolarów, jakie kupiłem w GTA ogólnie. I z sentymentu go trzymam, bo jest bardzo fajny. Podoba mi się. Tył taki mniej więcej. O, a tu kolejny Ignus. Z tyłu tak wygląda mniej więcej. Taki też kolor pod typowo sportowe auta. No, troszkę je przerobiłem, wiadomo, bo to nie jest taka wersja podstawowa też. O, środeczek taki. Proszę bardzo. Też mi się bardzo podoba. No i takie auta mniej więcej posiadam w swoim garażu. No i okej, pokażę Wam, jak wygląda moje życie na co dzień. Przechodzimy dalej. I teraz jedziemy do klubu nocnego, który posiadam, ponieważ on w tym dniowym gru tak zwanym generuje około 50 tysięcy dochodu i myślę, że warto sobie wokół tego biznesu latać ogólnie. Czasami trzeba odwieźć jakiegoś VIP-a, czasami kogoś wyrzucić z tego klubu, ale myślę, że generalnie to się szybko zwróci i dlatego warto tam jeździć i sobie, że tak powiem, ogarniać na bieżąco te sprawy, ponieważ jak nie będziecie tego robić, to z 50 tysięcy dochód zrobi się 45 i to wiadomo, że to już w dłuższej skali to już nie no trochę to się odbije niestety, nie? Wiadomo, o co chodzi. Już niedługo będziemy w klubie nocnym, który sobie tutaj posiadam. No, tu zawsze parkuję sobie samochodem i wchodzę od tak zwanego zaplecza do klubu nocnego. No i idziemy. Tak to wygląda od zaplecza mniej więcej. Tu jest dostawa towaru i te sprawy takie. O, tu już ochroniarz dał mi znać, że tu czeka jakiś pijany ziomek na zapleczu, gdzieś tu się, nie wiem jak on się tu dostał i trzeba go po prostu wyrzucić. No i wyleciał. No jak już sobie to ogarnęliśmy, o, tu jeszcze w sejfie 50 tysięcy, ale to sobie potem to odbiorę bodajże. No i wychodzimy z klubu i pokażę Wam, gdzie potem zazwyczaj się udaję w GTA 5 Online.
Hello there.
W ostatnim czasie właśnie kupiłem to najdroższe biuro, co jest w tym wieżowcu największym. No tam kosztowało prawie 5 milionów. No, siadamy i ruszamy.
No, zasuwamy, pierniczyć przepisy. <laughs> W końcu w grze nikt nas nie łapie. Oczywiście wszystko w ramach rozsądku. O, ale menda, wymusił pierwszeństwo. No nieładnie. No nic, nic się nie stanie, na szczęście. Wjedziemy do garażu, to się auto zrespi oczywiście tradycyjnie. To jest ten plus właśnie gry, że <laughs> nie musisz naprawiać tak samochodu jak w prawdziwym życiu. O, tutaj ten wieżowiec mniej więcej, on jest chyba najwyższy w całym Los Santos bodajże, bo to odpowiednik Los Santos, ale to tego wam nie muszę tłumaczyć, bo pewnie o tym wiecie.
Oh, man, there's gotta be a way to get paid to smoke weed.
Wcześniej miałem w innych lokalizacjach biura ogólnie, ale postanowiłem, że tu będzie lepiej kupić, bo po prostu no będzie wygodniej w ogóle. No, tak z tej perspektywy to tak dobrze go nie widać, ale...
Air quality in this city sucks.
Yeah, I hear that.
No i za chwileczkę pokażę wam swoje biuro. No, witamy na pokładzie w Daven Corporation. Tu moja sekretarka. W czym mogę służyć i te sprawy. <laughs> Idziemy dalej, tutaj taki poczekalnia, czy jak to się tam nazywa, bardzo ładnie to wygląda. Takie wnętrze sobie wybrałem ogólnie. Tu bardzo mi się podoba na tym stole, o tu jeszcze takie meble. Na tym stole bardzo mi się ta mapa podoba całego Los Santos, bo to bardzo fajnie wygląda. I w każdej wersji, jakie kupicie do biura, to i tak będzie ta mapa na tym stole. To jest bardzo fajne. No i mam takie meble mniej więcej tutaj, bo tu ogólnie tu mogę sobie siedzieć, oglądać telewizję i te sprawy. Też tak jak w salonie, nie? Tu jakieś alkohole, ale nie piję. No i za jakieś tam pieniądze, chyba około miliona, tu mogę sobie takie wnętrze też dokupić. Chociaż no, zależy kto co lubi, nie? Tu łazieneczka taka mała jest, tu można się przebrać, przespać i te sprawy. Tu możesz się ogólnie, ale po wykupieniu tego wnętrza możesz się, że tak powiem, zrespić w tym miejscu, bo inaczej nie. No i tu mój komputerek, SecuroServ. I za chwilę wam pokażę, jaką misję tutaj wykonuję. Mam jeden biznes, ale bodajże on już nie jest do kupienia podobno, z tego co mi wiadomo. Pojazdy eksportowe, import-eksport. I sobie tu eksportuję takie autka ogólnie, ale to nagram w innym odcinku, pokażę wam wtedy. No i dobra. To by było na tyle póki co. Tak wygląda moje życie w GTA Los Santos. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.